Dzień dobry moi drodzy. Witam w kolejnym odcinku Programowanie w Basic. Ostatni odcinek był bardzo tajemniczy. Na końcu pojawiał się błąd w bardzo prostym programie, który powodował, że no, program wyglądał na błędny, ale w moim pojęciu był prawidłowy. Postanowiłem już poza kamerą nakrę- nagrać ten program mimo wszystko. W tej chwili nie ma go tutaj, ale zaraz go sobie wgramy i zobaczymy, co się stanie. Program bardzo krótki. No właśnie. Pierwszy raz przytrafia mi się coś takiego. Komputer się po prostu zawiesza. Tak? Po wgraniu programu, który w zasadzie składał się z kilku linijek, cały komputer się zawiesza. Albo jest to jakiś kłopot z maszyną, albo nie wiem, co się wydarzyło, że w trakcie jakby zapisywania tego programu też już w związku z tym błędem, który tam wyskakiwał, pojawiły się jakieś rzeczy. W związku ja teraz, jak ja to mówię, z palca wpiszę ten program. Jeszcze raz. dziesięć. No dobra. Działa. Problem się pojawił dopiero, kiedy chciałem uruchomić dodatkowe generatory. Aha. Okej, nie, nie ten klawisz wciskałem, okej. Troszeczkę się zlękłem. Powiem szczerze, jestem troszeczkę zaniepokojony, bo zdaję sobie sprawę, że maszynka ma trzydzieści parę lat. Jeżeli coś w niej się na przykład na ścieżkach utlenia, to mogą się pojawiać jakieś przepięcia, które na przykład będą mi dawać efekt niestabilnej pracy, a w końcu zawieszanie się komputera. Dopiszemy teraz te kanały. Ja będę tutaj uparty, konsekwentny. Czyli tak, dwunasta linia. Kanał pierwszy, sto dwadzieścia cztery. Zwiększam o jeden. Tak, i czternasta linia, kanał drugi, czyli na trzech kanałach jednocześnie będziemy grać. Będzie taka modulowana, mam nadzieję, że w ładny sposób. Ta Ten dźwięk, ta syrena. Trzydziesta druga to będzie pierwszy kanał, sto czterdzieści jeden, trzydziesty czwarty numer linii, drugi kanał, sto czterdzieści dwa. Ok. I teraz jeszcze tutaj muszę wyzerować pięćdziesiąty pierwszy, pierwszy kanał i pięćdziesiąta druga linia, drugi kanał. I powiem tak, te cuda zaczęły się dziać, kiedy uruchomiłem ten program. Ale według mnie tutaj jest wszystko dobrze. Być może jest coś z generatorami dźwięku i kiedy ja je próbuję włączać, pojawia się jakiś błąd. Ale dlaczego, tego nie wiem. Jeżeli teraz pojawi się znowu ten błąd, ale ja przed tym błędem nagram ten program, póki jakby on jeszcze się nie zorientował, że, że jest coś nie, nie tak, nie halo na rzeczy, więc ja tutaj zapiszę ten program. Ok. Słuchajcie, bardzo ciekawy odcinek nam się zrobił. Ja tu sobie zapisuję stany licznika od stu czterdziestu. Mhm. Troszeczkę przewiniemy do stu czterdziestu ośmiu. Ok, zobaczmy. Jeszcze działa. Podgłosimy, bo teraz jest dobrze. Takiego efektu oczekiwałem i taki efekt mam. Czyli coś musiało się wydarzyć. Nie wiem co. Nie sprawdzałem jeszcze, co to był za error dziesięć. Muszę to sprawdzić. Ja akurat ten odcinek nakręcam, bo chciałem to zweryfikować po prostu, więc nawet nie zerknąłem do żadnej książki i nie wiem jeszcze, o co chodzi z tym błędem dziesiątym. Natomiast teraz to działa tak, jak powinno i nie ma żadnych błędów, czyli mam zmodulowany ten dźwięk. Jeszcze raz, jak on brzmi.
Przejrzałem w literaturze, cóż oznacza error o kodzie dziesięć. Wszystkie błędy są ponumerowane w Basicu, w innych programach, które także obsługują błędy, które mają gdzieś zaimplementowany wykrywacz takich błędów, też są odpowiednie kody, odpowiednie numery. Tutaj w przypadku języka Basic błąd oznaczony numerem dziesięć oznacza albo zbyt wiele nawiasów w wyrażeniu, tutaj nie miało to w ogóle miejsca, bo nawiasów w ogóle nie było, albo wyrażenie jest zbyt długie, co też raczej nie miało sensu, albo użyto zbyt wielu instrukcji GoSub. I tutaj nasuwa się tylko taka refleksja, ponieważ w tym krótkim programie były instrukcje GoSub, bodajże dwukrotnie odwoływało się, odwoływałem się w programie do instrukcji GoSub. Nie jest to jakaś porażająco wielka ilość i w zasadzie to nie powinno mieć miejsca. Ten błąd pojawił się tak naprawdę w wyniku jakie, jakiegoś wewnętrznego nieporozumienia, jeżeli chodzi o interpreter, ponieważ tak jak pokazałem na początku odcinka, po wgraniu tego programu, tak jak go zapisałem z tym wewnętrznym jakimś błędem, ten błąd był w ogóle niewidoczny jako składnia w języku, ale po prostu, po prostu coś tam się zadziało. To w tym momencie po wgraniu ponownie tego programu okazało się, że komputer się zawiesza. Dlatego dopiero wpisanie jeszcze raz, jak ja to mówię, z palca, akurat program był króciutki, więc mogłem sobie na to pozwolić, spowodowało, że ten sam program, potem rozbudowany o te dodatkowe kanały, już działał, już nie wyskakiwał żaden błąd o numerze dziesięć. Także tyle tytułem uzupełnienia. Ja mogę na przykład teraz bardziej zmodulować ten dźwięk. sto dwadzieścia pięć i sto dwadzieścia siedem. Odległości będą większe między dźwiękami. sto czterdzieści, tu zrobimy dwa, a tu zrobimy aż sto czterdzieści cztery i ta modulacja będzie większa. Czasami efekt będzie taki ładny, a czasami mało konkretny. Zobaczmy.
Tu jeszcze nie widać specjalnie różnicy, bo odległości pomiędzy y, tymi dźwiękami są niewielkie. Tu wprawne ucho y, jakiegoś, y, jakiegoś człowieka bardzo dobrze słyszącego, ale zróbmy więcej. siedem i tu już zrobimy sto trzydzieści, trzydzieści pięć. Tu zostawimy sto czterdzieści i tu zrobimy sto czterdzieści sześć i sto pięćdziesiąt cztery. To już będą takie wartości troszeczkę bardziej odległe i może to zacząć nam nawet fałszować. Co słychać na, może nie załączonym obrazku, ale co słychać na filmie. Ok, y, tak jak powiedziałem, do, do każdej wartości przypisany jest jakiś dźwięk i te dźwięki się zmieniają i tak jak powiedziałem, od zera do dwustu pięćdziesięciu pięciu, od najwyższego do najniższego. I teraz mam ten program zapisany, więc ja tutaj już komendą new żegnam się z tym programem, już go nie ma. I szybciutko napiszę jeszcze takie zastosowanie instrukcji sound w pętli właśnie for to, żeby wygenerować cały zakres od najwyższego do najniższego dźwięku. Czyli mamy tak dziesięć for. Ja nawet mógłbym bez tej linii dziesiątej spróbować to w, bez, w trybie bezpośrednim napisać. I zróbmy taki manewr. Użyjemy tutaj po prostu samych dwukropków. Zobaczcie. For x niech będzie równe jeden to dwieście pięćdziesiąt pięć i mamy dwukropek, a i nie tym shift, dwukropek, sound zero przecinek x, właśnie tu się będzie podstawiać ta wartość wysokości dźwięku, przecinek dziesięć, przecinek dziesięć, może być, nie musi być dwanaście, będzie troszeczkę cichszy, ale tu zawsze możemy sobie podgłosić. I dwukropek next x i dwukropek, żeby ładnie było sound zero, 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 czyli krótko mówiąc na końcu będzie wyczyszczone. Hmm? Całkiem przyjemne. Mhm. Jeżeli bym jeszcze wcisnął drugą pętlę w środek spowalniającą, uzyskam, uzyskam efekt jakby wolniejszego generowania się dźwięku, albo użyję jeszcze czegoś bardziej prostego. Tutaj dopiszę komendę step i uwaga, zero, przecinek, oj, insert jeden, czy zero kropka jeden powinienem wstawić.
Dobra, niech będzie tak. Ok. Dziesięciokrotnie wydłużyłem. Okazuje się, że wartość x tutaj w instrukcji sound może być ułamkowa, a komputer sobie sam i tak będzie dopiero na, zmieniał, kiedy osiągnie wartość całkowitą. Także tutaj y, nie muszę tego y, tak y, robić. I teraz tak się zastanawiam, for step. Dobra, jeszcze coś wciśniemy do tej linii. To będzie taka, taki program jednolinijkowy. Aha, to jest jedna pętla. Dobra, to zrobimy tak tutaj. Mhm. Position. I teraz sobie napiszemy dziesięć przecinek, jeszcze to muszę zinsertować, dziesięć i dwukropek print mhm. X, tak, i dwukropek next x. Dobra. Patrzymy tylko na tą wartość całkowitą. No, w zasadzie to mógłbym już usunąć ten step. I takie dźwięki przypisane są takim wartościom, czyli dźwięk stopniowo opada, kiedy liczba rośnie. Troszkę to trwa. Ok. No dobrze. E, mógłbym to przyspieszyć. No tyle, że wtedy jakby tak szybko odtwarzające się dźwięki będą jakby te, te, te literki, cyferki właściwie tutaj mało czytelne. Widać było, że jak pierwsze wartości się pojawiały, to tutaj nie zmazało nam tego. To jest faktycznie ta przypadłość, gdzie mówiłem, że w instrukcji position zawsze zaczyna się pisać od tego miejsca i w tą stronę się pisze. Jeżeli jest mniej znaków, to tam, jeżeli było coś więcej napisane, to to zostaje. Mogę to zmazać po instrukcji print x, po średniku jeszcze na przykład w cudzysłowie, dopisać kilka spacji i wtedy te spacje za każdym razem będą nam zamazywać to, co ewentualnie byłoby niezamazane.
No dobrze, jeżeli chodzi o instrukcję sound, a ty może jeszcze użyję tego generatora, już nie będę tutaj tego step używał, żeby przyspieszyć działanie programu. O. Dobra, spróbuję użyć tego generatora na przykład, no niech będzie czwarty, tak? Często w grach Atari używano tego efektu jako wybuch, prawda? Co się stanie, jeżeli użyję generatora, znaczy nie generatora, generator to my mamy tutaj z numerkiem zero. Użyję tego tak zwanego mieszacza z wartości osiem. Też uzyskuję taki efekt takiego hałasu, ale troszeczkę bardziej czytelny. Tamten, ta czwóreczka, którą przywołam jeszcze raz, była taka bardziej szarpana. Gdyby wolniej dźwięki się wykonywały, byłoby to lepiej słyszalne. Prawda? Czasami nawet są takie przerwy, czyli niektóre wysokości dźwięków w ogóle się nam nie odtwarzają. I jeszcze sprawdźmy, co się stanie, jeżeli tu napiszę dwanaście. I jeszcze inny efekt takiego mieszania się y, tych, tych dźwięków. No to lećmy od zera. Ja jeszcze, żeby przyspieszyć, zrezygnuję z tego print x, bo on nam tutaj powoduje, że jednak na wypisywanie tych wartości troszeczkę się poświęca czasu. Tu nic nie słychać. O. Ok. A, bo position jeszcze niepotrzebnie tu zostało. Dobra. Mhm. Z dwójeczką co będzie? O, podobne chyba jak z ósemką. Trójeczka. Tu też nic. Już tak na piechotkę. Ten był. Tu też nie za bardzo nic nie usłyszymy.
Tu znowu podobny. Powiem tak, dwa generatory można oczywiście półkami ze sobą połączyć, żeby uzyskać dźwięk, bo to są dźwięki ośmiobitowe, no bo komputer jest ośmiobitowy, ale jeżeli połączymy dwa kanały ośmiobitowe, to uzyskamy jeden kanał taki zmieszany z dwóch sond, sound zero i sound jeden na przykład, szesnastobitowy. I wtedy naprawdę bardzo ładne dźwięki, głębokie, takie już niskie tony możemy uzyskać, bo tutaj ten najniższy ton, posłuchajcie, to jest ten w końcowej fazie tej pętli. On wcale nie jest bardzo, bym powiedział, tutaj e, wysoki. Także jakbyśmy chcieli jakieś basowe dźwięki uzyskać, to tylko przez połączenie, może nie tylko, ale głównie przez połączenie e, tychże e, dwóch kanałów ośmiobitowych do trzynastobitowego. I wtedy możemy wartości sound o wiele wyższe przy ten, pod ten X podstawiać, no i dźwięk będzie niższy. Proszę zwrócić uwagę, ten mieszacz czternasty zachowuje się tak samo jak dziesiąty, no i piętnasty ostatni, tu też bez efektów. Ok. W sumie jeżeli chodzi o instrukcję sound, to tyle na dzisiaj. Oczywiście na zakończenie jeszcze dodam, że na Atari powstały specjalne programy do tworzenia muzyki, takie edytory muzyczne, można powiedzieć. Jednym z takich bardziej popularnych to S H O S Music Composer, pisany, na którym zaczynałem tworzyć moje proste melodyjki. W jednym z moich pierwszych odcinków, właściwie w tym zerowym chyba odcinku, kiedy w tym wstępniaku użyłem takiego właśnie intro, gdzie tutaj przygotowuję to całe środowisko w przyspieszonym tempie. Ten fragment melodii, który tam leci, jest właśnie mojego autorstwa, wyprodukowany, można powiedzieć, na tym programie S H O S Music Composer, ale musimy także pamiętać, że był także też polskiej, że tak powiem, produkcji Soundtracker. I jeszcze był jeden, może mniej popularny, ale również na nim pracowałem. Także te trzy programy były głównymi moimi takimi e, pierwszymi e, próbami e, no, napisania jakiegoś, jakiejś konkretnej melodii na trzech kanałach, bądź nawet na czterech, bo w Shows Music Composer na stałe dwa kanały były ze sobą właśnie w szesnastobitowy połączone i kanał trzeci i czwarty były wolne, tylko ośmiobitowe. W Soundtrackerze mogliśmy sobie to sami e, odpowiednio łączyć albo rozdzielać. No i w Future Composer e, chyba tu za bardzo wyboru nie mieliśmy. Aczkolwiek tutaj jakoś było rozwiązane inaczej, że te dźwięki basowe były, a kanały i tak chyba były cztery. Także on też miał swoje tutaj plusy. Natomiast jego obsługa była najbardziej taka, bym powiedział, mm, najmniej elastyczna. Ale jak się człowiek w to środowisko zagłębił, to, to też było fajnie. I jeszcze chciałbym wspomnieć o jednym programie, też z L K Avalon jak Sound Tracker, ale był to program automat perkusyjny, który posiadał dźwięki tak zwane próbkowane, czyli ten, ten werbel brzmiał jak werbel, ten centralny basowy bęben brzmiał właśnie tak jak centralny basowy bęben. Tutaj w Atari my możemy na tych soundach, właśnie na tych generatorach nie, nie, nieczystych, uzyskiwać jakieś takie dźwięki naśladujące uderzenie werbelka albo hi-hat. Hi-hat chyba najlepiej tutaj wychodzi. Natomiast w automacie perkusyjnym, oczywiście tylko perkusję on obsługiwał, było to na zasadzie digitalizowanej, digitalizowanych dźwięków oryginalnej perkusji. No dobra, na koniec się troszeczkę rozgadałem o historii, ale być może w przyszłości będziemy także sobie testować różnego rodzaju programy, które, z którymi miałem przyjemność pracować. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem.